Niebawem zaprosimy Państwa na podobną wystawę. Pan Jerzy trzyma też czarodziejskie, niewydane jeszcze wydawnictwo Sinusoidę.
Zobaczcie, jak to jednak to są zdjęcia, proszę Państwa, szkolą.
Siostrą mówi, wiesz co, to ja przyjadę, ja mówię, oczywiście.
Bowiem, że Aleksandra miała romans z sąsiadem z Ciekot, Ignacym, sąsiadem Ciekot, Ignacym Karpińskim, od dawna znajomym, a nawet zaprzyjaźnionym z rodziną Żeromską.
Przecież w tak ogromnej kubaturze można zmieścić nie tylko galerię handlową, ale nawet, widzę to oczami duszy, salę balową z całodobowym zestawem disco polo.
Dość. Wystarczy tego babrania się w przeszłości. Pomyślała na głos. Wstała. Podeszła do lustra i poprawiła fryzurę.
Ten czas jest, jakby ktoś nas odurzył. Jakby codziennie był bal. Spróbuję jaśniej.